Orędzie przekazane do polskiej mistyczki Katarzyny Szymon. Wszystko, co czynicie, czyńcie z miłością i z dobrą wiarą. Należycie odmawiajcie różaniec, rozważajcie po kolei każdą tajemnicę. Odmawiajcie pod Twoją obronę i bądźcie zawsze przygotowani. Pozostawajcie w łasce uświęcającej, bo będzie bardzo dużo nieszczęść na ziemi. Bądźcie ostrożni w podróży, bo jest dużo wypadków. Przed wyruszeniem w drogę pomódlcie się i zróbcie znak Krzyża Świętego. I miejcie przy sobie coś świętego, medalik, różaniec, wszystko poświęcone, a będziecie ocaleni. Tak, drogie dzieci, nigdy nie zapominajcie o swych obowiązkach wobec Boga. Odmawiajcie modlitwy rano i wieczorem, w południe Anioł Pański. Kapłani niech więcej się modlą do Ducha Świętego, aby Duch Święty zmienił, posilał i uświęcał lud wierny.